I oczywiście siemanko widzowie, z tej strony Kebus i tak jak widzicie, cache'a nie ma w puli map turniejowych. A więc to już wiemy. I przejdziemy sobie do nowych leaków, które dostaliśmy, które dropnęły. Zaraz sobie o tym porozmawiamy. Zaproszę Was na stronę SkinsMonkey, gdzie swoje skiny wymienicie, bo tutaj z moim kodem, czyli z kodem KEBUS, darmowe $5 przy tradzie powyżej $100 oraz bonus do samego depozytu, do samej wpłaty 35%, także serdecznie Was zapraszam. No i link znajdziecie w opisie, masa skinów do wymiany, także jest z czego wybierać. A my przechodzimy do tego, co jest sednem dzisiejszego odcinka, czyli do cache'a. I zobaczcie, jak ta mapa się prezentuje. No kurde, wygląda naprawdę nieźle, muszę to przyznać. I zobaczcie sobie, jak w ogóle detalicznie jest ta mapa zrobiona, ile tutaj musiało zostać włożonej pracy, bo wygląda naprawdę dobrze. Wiadomo, że to pewnie jest na najlepszych ustawieniach i nie każdego komputer uciągnie coś takiego na najwyższych ustawieniach, aczkolwiek wygląda to no niesamowicie dobrze. Także kiedy w ogóle możemy się tego spodziewać? Nie wiem. Nie mam pojęcia, ale uznałem, że trzeba wam to pokazać, bo ja na przykład cache'a mi brakuje, mimo że nie gram w CS-a, ale jak tam już raz na jakiś czas sobie odpalę, to bardzo lubiłem cache'a zagrać, a trochę go brakuje, także mam nadzieję, że ten cache'yk wróci i zobaczymy, jak to po prostu potoczy się dalej, że tak powiem, no bo jak wiemy, na razie na ten moment go nie ma. Także zobaczcie sobie, jak to wygląda. Szybki newsik dzisiaj, jutro będzie dłuższy odcinek, także nie martwcie się. To by było na tyle, trzymajcie się, yo!